Cześć! Z tej strony Michał z Soul City. Spieszę z informacją, że jakiś czas temu otrzymaliśmy wyjątkową propozycję zagrania koncertu z Królewską Orkiestrą Symfoniczną z Wilanowa.
Dzisiaj zakończyliśmy intensywną próbę, na której opracowaliśmy praktycznie wszystkie utwory do koncertu, na który zapraszamy już dzisiaj. Koncert odbędzie się w Rzeszowie 12 sierpnia.
Utwory z najpopularniejszych musicali, standardy amerykańskie i wiele niespodzianek zagra dla Was najprawdopodobniej najlepsza orkiestra symfoniczna w Polsce. Zaśpiewają zaproszeni soliści oraz Soul City!
Szczegóły znajdziecie na naszej stronie www.soulcitymusic.pl oraz na naszym Facebooku.
Do zobaczenia!